Piąty temat na pielgrzymce to jest doświadczać i ukazywać radość. Zastanawiałem się, gdzie, gdzie mamy nagrać tę scenę, żeby zobrazować, co to jest radość. Przyszła nam do głowy plaża, ludzie, którzy się bawią, odpoczywają, jakby patrząc powierzchownie mają radość. W sobie dobry czas. Ale przysz, przychodzi mi do głowy również to, że wielu ludzi w wierze, tej głębokiej, bo taka powierzchowna radość, <laughs> kawały opowiadać i, i być zabawnym przy piwie, to nie chodzi o tę radość w tym temacie. Tutaj chodzi o radość głęboką. I myślę, dlaczego wielu ludzi nie doświadcza tej radości, takiej pełni życia, takiej radości szczęścia głębokiego, głębokiego, że ja czuję się naprawdę życiowo bardzo szczęśliwy. Dlatego, że wchodzimy w wierze i w relację z Chrystusem bardzo płytko. Na płyciźnie nie ma Jezusa. Ktoś, kto ciągle w roku zanurza, do kościoła się pojawia, zanurza jedną nogę, on postoi chwilę. W kościele on może co niedziela postoi, ale on ciągle stoi na płyciźnie wiary. Tam nie ma radości. Tam nie ma życia. To dlatego e, Jan Paweł drugi e, na początku pontyfikatu i ciągle powtarzał słowa Chrystusa: nie bój się, wypłyń na głębie. Wypłyń na głębie, bo tam jest życie. E, piątego dnia właśnie tego doświadczymy, że będziemy wypływać na głębie.